Mm. Witam wszystkich, z tej strony Lord Prosiak, gdzie sobie gramy. Tak wiem, że teraz nic nie widzicie. Mm. W Rainbow Six Siege, no już widzicie. Ogólnie to, no cóż, dalej zbieramy na Floresa. Jeszcze go nie ma, za jakiś tydzień powinienem już go mieć. Wy to oglądacie we wtorek, to we...
Secure the bomb.
To Floresa powinienem mieć w jakoś w... Dobra, nie wiem kiedy.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Dobra, muszę ogarnąć mapę.
Ten seconds to insertion.
Więc tak. To jest bomba.
Five seconds to Bomb located by Op four.
Dobra, to ja bronię tutaj.
Mounted. Let them come.
Dobra, jak będzie, że zatrucie je przez minę G, to wtedy walimy. Po prostu.
Let them come.
They're right for the gate.
Dobra. Mm. Kurde. Ja bym zabił, jakbym kurde się przyczaił. No czemu dopiero w tym momencie musiała zaatakować?
Super.
O.
Brawo, tak się wychodzi.
O. Kurde. Dobra, nic ciekawego raczej na kamerach nie będzie.
The bomb defuser has been successfully deployed. One op four remaining.
Co ten fus sobie myślał? O.
Defuser located. Disable it. The defuser has been destroyed. Mission successful.
Ogólnie to sorry za cięcie, ale musiałem je zrobić, bo miałem nieproszonych gości w pokoju, hehe. Um, no i ogólnie to tak, co mogę wam powiedzieć? No jest, no wygrywamy, jestem na trzecim miejscu, więc jest jeszcze na podium, więc jest dobrze. Weźmiemy sobie Blitza, ale zmienimy na Fuza później, jak, jak będzie sufit nad bombą ten drewniany. Staram się zrobić bombę atomową z gumy, ale coraz gorzej mi to wychodzi. Wszyscy się respią na instrybutorach.
Need to use your drone to locate a bomb.
Co?
Ten seconds to go.
Aha.
Five seconds. Your mission is to locate and defuse a bomb. You have located a bomb.
I tak nie zobaczyłem, czy podłoga jest... Czy w sensie, czy sufit jest, jaka podłoga.
You located a bomb.
Aha. No to fajnie. To łapcie cięcie. Kurde, nie udało się zrobić bomby atomowej. Dobra, ich ostatni został to tam. O, no. I już jeden meczek zwyciężony, to jeszcze drugi sobie rozegramy.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
No ale to była taka trochę bomba atomowa. A w ogóle na Keydropie na alternatywnym koncie udało mi się tego dropnąć agenta Baka za trzy złote chyba. Więc jak na darmowe rzeczy dość drogo. A co robi ten Nøkk w ogóle? Bo on jest ciekawy dość. Redukcja obecności Hell. Jakieś narzędzie kontrwywiadowcze.
Dobra, będziemy mieli jakiegoś tarczownika? Dobra, ten Blackbeard y, może być ten tarczownikiem. Bo on ma tarczę. To bierzemy Lionixa. I znowu jak się uda zlokalizować bombę, to zobaczę, czy podłoga jest. Jezu, sufit jest drewniany i wybierzemy fuza w takim razie.
Need to use your drone to locate a bomb.
Dobra, chyba będzie.
Be advised your drone has located a bomb.
Dobra. I druga bomba. Kurde. Dobra, jest drewniana, to siedem i fus.
Ten seconds to go. Five seconds to insertion.
Dobra. A bomba nie jest, ale...
You found a bomb.
Dobra, B...
Make your way to its location and defuse it.
Nie. Dobra, a bomba nie jest, ten nie jest e, podłoga drewniana, a...
You must recover the defuser.
Dobra. A nie jest, dobra, już wiemy.
The defuser is now secured.
Dobra, ja wbiję od samej góry. Blup. No, jak twardej, poczekajcie. Kurde, nie.
No. Nie no, są jakieś jaja, tak? Przecież go nawet, przecież go trafiłem, no.
Drop the defuser.
To było udokumentowane, kurde, że ja go trafiłem. No dobra, cięcie macie, wkurzyłem się. Dobra, jest rozbrajacz założony. Dobra, uda się raczej to wygrać.
Op four last stop standing.
Uwaga.
Friendly last operator standing.
No, uda się na pewno. No.
Hostile bomb defused. Mission successful.
Czy mi się wydaje, czy to jest Polak? P? No w sumie to chyba... Nie wiem, ale głównie dzieciaki z Polski tak mówią. Wiecie, X D D dują. A, do, nawet dobrze, że automat nie wybrał tego Blitza.
You need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb.
Lub. Nie.
Insertion in ten seconds. Insertion in five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Dobra. Nie! Nie!
Cover me. Reloading.
No. Ale ja nie jestem takim debilem, aby wbijać tędy. O kurde, muszę tu przejść. Dobra, jednak mam problem.
Drop the defuser.
Nie zabijaj, nie zabijaj. Dobra, raczej jest clear. Wbijasz i szybko tarcza.
You have located a bomb.
Trochę się cykam.
One friendly operator remaining. fifteen seconds left. Op four eliminated all friendly.
Dobra, już i tak bym, bym nie przeżył. Bo jak chłop z tarczą ma takie coś zrobić? Niby. Pozwólcie, że ja zapalę światło.
Dobra, weź. Może weź granat uderzeniowy. Ja nienawidzę tych granatów, ale tak dla odmiany, bo z tych kamer też teraz nie korzystam jakoś specjalnie.
Protect the bomb.
O nie, to jest to gówno. Poczekajcie. Weź tutaj na... Zrób to. Co to jest ten elektropazur w ogóle? Cóż, jak ktoś, ktoś przychodzi, to to robi takie blup.
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds remaining. Down to five seconds.
E.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Cholera jasna. Dobra, zrobię to tak. No i obraz się spadł. Kurde, co jest? Jezu, nie wystawiaj tych nóżek. Weź tam pierdnij tym granatem.
Kurde. Holender. Weź to, odbierz, odbierz to.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Nie no, to jest przesada. Kurde. Co to ma być? Ile ich jest niby?
One Op four remaining. Op four eliminated.
Dobra, i jest dobrze.
Mission successful.
Drudzy najlepsi, więc luźna łyda. Jak tam? Dobra, no to ta runda do końca już kończymy. Bo ja też trochę mam rzeczów do zrobienia. A nie. Castle mus musimy być, bo aby misję wykonać. Dobra, chyba z tej gumy już wyjdzie. Bomba atomowa.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Kurde. Że nie podoba mi się ten obraz. Weź ten obraz ode mnie. Ale to będzie satysfakcjonujące, jak to spadnie.
Op four located a bomb. Protect it. Down to ten seconds. Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Down to five seconds.
Tak wiem, zajmuję się bardzo poważnymi sprawami.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Jakim prawem to się trzyma?
My już myjemy małą. Żebyś pamiętał, że masz.
O kurde.
Tam są ludzie. No dobra, nasi, luz. Dobra, poczekajcie chwilę. No! O, dziękuję.
One Op four remaining.
O, no i nice.
Op four eliminated.
I win drugi, najlepszy z teamu. Jest fajnie, jest pięknie. G G napiszę. Dobra, jest premia. I pakiet, uwaga, będzie. Będzie, proszę, aby... No, serio, ta gra mnie nie lubi. Ja już od pewnego czasu w ogóle nie mam pakietów żadnych. A jest na czterdzieści pięć procent. A ja już chyba dwie, trzy rundy wygrałem i dalej tak, i dalej jest jak jest. Dobra, jak tam czas? Dobra. To już będziemy kończyć powoli. Mm, to mam nadzieję, że wam się podobało. Zostało nam troszeczkę do... Dobra, jeszcze jak zawsze jeden deathmatch musi być.
O nie, w sumie nie. To ja sobie rozegram ten deathmatch, ale nie, ale bez tego, ale bez was. Więc yy, z tej strony był Lord Prosiak. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Yy, ogólnie to teraz to raczej będą się pojawiać tylko z Rainbowa. Half-Life'a nie wiem, kiedy skończymy. Raczej... Nie no, raczej... Nie no, raczej jak coś wleci z Half-Life'a. No Jezu, nie. O, ale na razie nic nie wla wlatuje, bo teraz poświęcę się Rainbowowi, bo ja mam chyba ten cały tydzień na wbicie tego Floresa. Dzisiaj już dwa tysiące mam, jutro też. Kurde, nie, to będę musiał jeszcze na następny tydzień to przełożyć. Bo ja wyjeżdżam, to... No to nie będzie. No to dobra, no to trzymajcie się ciepło, cześć.